Już niedługo Dzień Matki. Może zamiast tradycyjnych kwiatów postarajmy się o hortensje ogrodowe, takie jak nasze. Okazałe krzaki, na których ponad dziesięć pąków kwiatowych. Myślę, że każda mama ucieszy się z takiego prezentu.
Hortensje ogrodowe ciężko zimują w naszym klimacie, ale rewelacyjnie sprawdzą się jako jednoroczna ozdoba tarasu, lekko zacienionego balkonu czy zakątka wypoczynkowego w ogrodzie.